Obecność rysi w Sierra Morena ukazuje złożoną dynamikę ekosystemu lasu śródziemnomorskiego. Życie tych młodych jest bezcenne. Nie tylko dla ich matki, która będzie je chronić w każdych okolicznościach, ale również dla wszystkich odległych dolin, które nie zostały jeszcze zasiedlone przez rysie. Pierwsze wędrówki między legowiskami są wstępem do długiej podróży, która czeka każdego rysia w okresie dyspersji. Drapieżniki unikają palącego słońca w południe. To idealna pora dnia na przeprowadzkę. Co około siedem dni matka przenosi młode i właśnie znalazła nowe miejsce. Skałki zapewnią im lepszą ochronę, a dodatkowym plusem jest to, że króliki wykopały tutaj swoje nory. Rysice często zmieniają legowiska, ale zawsze mają ten sam dylemat. Polować czy zostać z młodymi? Pilnowanie potomstwa pozwala cieszyć się wzajemnym towarzystwem i wzmacnia więź między matką i młodymi, a także między rodzeństwem. Daniele zwyczajne są bardziej zaniepokojone szybkim wysychaniem pastwisk niż obecnością małych rysi. Pewnego dnia ich drogi skrzyżują się. Na razie jednak młode mogą bezpiecznie bawić się w swoim skalnym domu. Wykorzystując instynkt wspinania się na drzewa i wyznaczając najlepszą drogę do upolowania zdobyczy. Chociaż tej trójce wciąż daleko do przerażających łowców, którymi kiedyś się staną. Ich matka miała rację, wybierając to miejsce. Skaliste zbocze jest idealnym siedliskiem, w którym młode mogą dorastać i cieszyć się życiem.
Nie potrwa to jednak długo. Wkrótce rodzina będzie musiała przenieść się ponownie. Tym razem zmusi ją do tego bezlitosne letnie słońce. Łańcuch Sierra Morena kryje w sobie niesamowite skarby natury. Jest też surowy, a nawet nieprzyjazny dla swoich mieszkańców. W lipcu i sierpniu temperatury sięgają tu czterdziestu ośmiu stopni Celsjusza. Kobierzec kwiatów, który witał młode rysie, stał się monochromatycznym żółtym kocem. A tam, gdzie kiedyś słychać było symfonię pszczół i żywiących się nimi ptaków, teraz rozbrzmiewa tylko monotonne cykanie cykad. Gdy ziemia nie jest już w stanie wchłonąć więcej ciepła, wznoszące się masy powietrza tworzą kominy termiczne, które sprawiają, że prawie nie można oddychać. Najcenniejszą rzeczą, której mieszkańcy doliny poszukują w tym okresie, nie jest już pożywienie, tylko nieliczne wodopoje. Za każdym razem, gdy przy tym niewielkim zbiorniku wodnym pojawia się ryś, rozbrzmiewają ostrzegawcze nawoływania sroki. Lepiej tu wtedy nie zostawać. Krótka letnia sierść uwydatnia ruchy mięśni przy każdym kroku samicy i trzech maluchów, które podążają za nią. Matka wkłada wiele wysiłku w to, by jej trzy młode przetrwały lato. To scena, którą sroki dobrze znają. Ale coś się dzisiaj zmieniło. Pojawił się dodatkowy ryś. Roczna samica.
Wcześniej uważano, że dorosła samica nie będzie tolerować żadnej rywalki na swoim terytorium. Ale odrodzenie się rysi w tej krainie daje nam okazję poznania nowych odpowiedzi na temat ich zachowania i stawiania nowych pytań. Rodzina nadal musi znosić upały, ale już niedługo. Dni stają się coraz krótsze i rośnie różnica temperatur między dniem a nocą. Wydawało się, że lato będzie trwało bez końca, ale nadciągają już pierwsze jesienne chmury. Nie tylko młode rysie dorastały, badając swoje terytorium. Jedno z piskląt orła przedniego przeżyło i już opuściło gniazdo na dużej topoli. Świeży powiew wiatru z nad gór zachęca je do rozpostarcia skrzydeł i wzbicia się w powietrze. Od teraz ta młoda samica również będzie spędzała życie w podniebnych przestworzach pełnych tajemnic. Czekają jeszcze wiele lotów, zanim zyska umiejętności i elegancję, które uczynią ją jednym z najbardziej majestatycznych orłów w całej Holarktyce. Droga do samodzielności naznaczona jest wyzwaniami i niepewnością. Rysica ma teraz już tylko dwa młode. Los trzeciego stał się jedną z wielu tajemnic, które skrywa dolina rzeki Handula.
Jest mało prawdopodobne, aby w tym wieku mogło przetrwać samotnie. Dopiero zaczynamy rozumieć skomplikowane życie rysi iberyjskich. Jesteśmy świadkami jedynie tego niewielkiego fragmentu ich egzystencji, który decydują się nam pokazać.